O, rury.
Jak mnie dogonisz, przegram.
<coughs> Stalowa lula.
A, mam takie same auta. To git. O, no to Dukas nie ma szans. Oj. Ej, dobra.
Oho, oho.
O, dobra, jest mocno.
Elo.
Oj, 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 oj.
Kto nie ma szans?
Anezo.
Zdublowany, znaczy zdublowany z pitem.
Tak, tylko jeszcze Dukasa trzeba dogonić i jego pozbyć się.
No chyba śnisz.
Nie, nie.
Ale będzie pit.
Oj, telefon
Pit stop.
O kurde, tego się nie spodziewałem.
No co ty robisz? Chamie ty, no.
Trzeba sobie radzić w życiu.
Powiedziała, że pitować nie umie.
No właśnie. A ja jestem tutaj ekipowym ekspertem.
Jezu, w ogóle jak ten samochód wygląda. Uczyłam się od najlepszych. Typu Natalii Flores i te sprawy.
Oho.
Ej, bo mi się coś kamera zbugowała, halo.
Nie, ona taka jest.
O kurde, nie w tą stronę chyba.
<laughs> Widziałam.
Po budynku trochę polecę.
Sorry.
Aha.
Jak ty niby zdobywasz pierwsze miejsce? No, o Jezusie drogi.
Już rozumiem.
O Jezusie.
Do postów <laughs> dostałem.
Nara.
No jak mówiłam, trzeba sobie radzić w życiu, ale no sorry. Lubię cię i w ogóle, ale...
Aha, jeszcze nie dolecę. Jeszcze nie dolecę, ty.
Chodź.
Mnie tak to spowolniło, że...
Stop!
Najpierw rozbija, a potem słodzi, nie?
No.
<laughs>
Aha, jeszcze coś walnęłem, ty. Dobra, teraz to już w ogóle. Na Maze Bank sobie wlecę.
Oj.
O, drugie okrążenie, uwaga.
Jezu, ja tylko tego muszę dogonić.
To z tego dogoń. Ej, nie! Nie, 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 nie. Dobra. Tak.
Dobra, podoba mi się to. O dobra, tam muszę się przyszykować na ten głupi tunel. O, jak poleciał.
Dobra, nie ma. Raczujemy i tyle.
Odejdź, duszo nieczysta.
Oj, oj, oj.
Opętany jakiś jesteś. Syn Banshee.
Oj, oj, oj.
No wiadomo.
Tak samo ten drugi w tym drugim aucie.
Tak bywa.
Jak ty zdobywasz pierwsze miejsce? Dobra, nieważne.
Bo jestem bliżej mety.
Dobra, dobrze wiedzieć.
Bo to w linii prostej liczy, nie?
Nie! Nie! Dobra, udało się to uratować. O, znowu Dukas poleciał bokiem.
No pewnie. Elo. Chamie! No co? Tak nie wolno!
Wolno, wolno.
Dlaczego?
O Jezusie. Ale dzięki temu mogę iść do LSPD, bo umiem ładnie pitować.
Tak, jak będziesz pisała podanie, to wyślij te nagranie z tego urywka, nie?
Tak no. Jestem profesjonalnym pitowcem.
Odegrasz, że ten, że ty jesteś, nie wiem, masz pseudonim Propit, o, nie wiem, coś takiego.
O, dobra, dokładnie no. Pro pit.
I ty znasz wszystkie techniki oszukiwania systemu.
<laughs> No. I pitowania.
Tak, oni ci powiedzą, nie wychodź z roli, a ty powiesz, ha, ja nie wychodzę, XD.
O kurczaki. Jeździć nie umiem, ale pitować umiem.
No, w tym jesteś mistrzem.
Gdzie jest meta? Gdzie jest meta?
Ty możesz zastawy robić. Ej, nie traf, nie traf.
Jest! Mimo nieczystej gry wygrałam. A Anezo tam?
Nie czystej.
Bo tak zamilkłeś.
Nic, nic.
<laughs> Aha.
<laughs>
Ten zaparkował.
Ej, dobra, bo on nas teraz sprzedaje.
A! Wiesz co? Bo on ten, pod samymi drzwiami musiał zaparkować do apartamentu, nie?
<laughs>
Żeby za daleko nie musiał chodzić.
A, no tak.
I cię wypuścić.
Wydało się.
A ja myślałam, że jest w ogóle przed komisariatem. Przed stacją LSP. Wraz sprzedaje. Jest! Mimo nieczystej gry pierwsze miejsce. O Jezu, ale to super uczucie.
No, po takim chamskim spychaniu, wiesz co? A ja tak legalnie z tobą się ścigałem.
<laughs>
Tylko klaczowałem, tylko wykorzystywałem mechaniki.
Ta, legalnie.
A ty tak mi przerzucałaś, no. O, szóstka.
Tak, bo wy umiecie bardziej w tą grę grać niż ja.
Nie umiem.
W sensie w online. Jak nie? Znowu tornado, wyścig. A nie, tornado nie było.
Tu mam muzykę.
To nieważne.
Jak ją tu wyłączyć? Już? Jeszcze.
Mhm, już.
Jeszcze.
Co jeszcze?
Już.
Aha. Nie wiem, o co chodzi, ale okej.
Dobrze. Na szczęście ja nagrywam, także będzie co.
Turismo. O, Audica w ogóle. Nie, to nie jest Audi. Które pierwsze? O? Chyba już nie zdążę go wziąć. No nie, nie zdążyłam.
Hi, hi, hi. Powiedz, że my to zmienimy na tego DeLoreana.
O, to jest szybkie. Czemu ja mam taką dziwną mapę?
Co?
Czemu ja mam taką dziwną drogę?
Jaką dziwną?
Trasę. Tam sobie idziesz dołem, a ja jadę górą.
A co nie wiem.
Ło, tu jest samolot, co jest?
No.
Halo, ja nie umiem latać.
Jak spora ilość osób grająca w GTA.
Ja nie umiem latać. Jezusie drogi.
<clears throat>
Pójdź, pójdź. No nie, przeleciałam.
To dobrze, że przeleciałaś.
Dobra, z jakiejś choroby lotniczej. Nie, źle. Dobra, zgubiłam się.
Aha! Ja myślałem, że kółko już zrobiłem. Mam taką bekę pierwsze stronę.
No w dół leć. Nie w górę, tylko w dół. Halo. Gdzie ja mam lecieć? Halo. Stop.
Okej.
<laughs> Nie, gdzie ja mam lecieć? Halo.
I siup! Nie tak! Może być.
Dobra, czyli tak.
Dachujemy. Kabrioletem.
A dalej się tutaj z hydrą chyba męczę.
Może być.
Dobra, no niestety nie umiem latać w GTA, więc Sandra nauczyłam się po ilu latach?
Jest
Po 14?
30. To nieźle.
Fajnie. Ej, ale to jest moje auto, więc mam te moje białe.
No ja dalej pruję, nawet nie muszę ten boostować się.
No bo teraz zauważyłam, że jest moje auto. Jak zobaczyłam przód.
Uuu.
Ej, kręć, oj, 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 oj. Nie rozbiłam się, driverka.
Mistrz RK.
No dobra, tylko prawą stronę trochę rozbiłam, nieważne. Tak, mistrz <laughs> Piernikowa.
Sernikowa. Ja piernikuję. <laughs>
Chyba wolę piernik od sernika.
Ej, możesz mówić, ja piernikuję.
Piernikuję, tak.
<laughs>
Ej, ale w sumie, tak.
Twoje autorskie przekleństwo.
Wam się nudzi twórcy GTA albo twórcy tej mapy?
No, to chyba jest od GTA.
No to GTA.
Chyba że to gracze stworzyli, a Rockstar udostępnił. Sorry.
No, tak może być. Ciężko stwierdzić. Jakie te łódki są wolne. To chyba na vibe jest szybsza. A to jest jakimś lampadati.
<clears throat>
Nie, no znowu wyjdzie samolot.
No pewnie.
Bez sensu. To już mogę się poddać.
Okej, ale dojedź do mety. Ja będę czekał.
To trochę potrwa.
Tylko nie rób cosplaya Anezu.
<laughs> Chyba właśnie zrobię.
Ale to by się przydał.
Nie.
Znowu byś by zaparkował i by sobie poczekał.
Halo. Ta, ale ja mu się nie chcę wyścigów tego typu rzeczy robić. O, gdzie? Nie lecimy, tak? Nie, nie kręcimy się, dobra. Pozostanę zaraz złego samopoczucia.
Ej, dobra, czekam na ciebie.
No nareszcie się obudziłeś. Nie. <laughs> To jest bus. No dobra, się on nic takiego nie wnosi. Oj, nie tą stronę. Nie ten przycisk! Top! Jest, udało się. Ej, dobra, jestem mistrzem latania tak naprawdę. Ja to tylko tak ściemniałam, ja umiem latać. To był tylko taki lekki skam. Tak to, że nie umiem pitować.
Aha, czyli jednak umiesz pitować, tak? Mam rozumieć, że oszukałaś nas.
Nie, nie, nie umiem. A to jest najlepsze, że jeszcze samolotem się nie rozbiłam, ale autem i motocyklami tak. Znowu lądowanie. Bzium. Drugie okrążenie.
Dobra, to ja wracam do ciebie do góry. Bo nie wiem, czy się skapnąłeś, ale jesteś pierwsza.
Oj, auć. A faktycznie, jak to?
Bo ja byłem na ziemi.
Czemu?
Dobra, muszę teraz utrzymać tą pozycję.
W snach.
O ich. Dobra, lecimy pięknie.
Moich też.
Pamiętaj, umiem pitować, umiem latać, umiem pitować samolotem.
Mhm.
Autem jeździć to nie umiem w tej grze, ani motorami.
Ej, nie umiesz autem, ale umiesz pitować, tak? Dobrze zrozumiałem?
Tak, tak.
No to jak ty pitujesz, skoro nie umiesz autem?
O, no mówiłam, że autem nie umiem jeździć. <clears throat> Co? Mówiłeś jeszcze raz?
No, mówisz, że autem nie, ale pitować umiesz. Elo.
No, zakładaj welon. Bo ja spadłam, dlatego mi tego nie zaliczyło. W sensie no, nie to, że nie zaliczyło, tylko wiem, o co chodzi.
Znowu!
Za mapę?
Nie, znowu bym w barierkę blokującą przejazd wyleciał, bo mi się zachciało bawić.
O!
Znowu! <laughs> Bawić się w korkociągi. Znowu!
Ojć!
Uuu! Elo?
Samochodzik. Ty średni jednak. Chyba cię sprzedam za $0. Niestety. Arnikowe mistrz. Ale mnie jeszcze ani razu ta barierka nie spowolniła.
Mistrz.
Jedynie auto mi teraz spowalnia. To pod prąd!
No jak pod prąd? Tędy droga idzie.
Chyba twoja.
No.
Znów ta lampada. Ojć! To było mocne. W sumie.
Hyc, znowu cię wyprzedziłem.
Dobra, dobra. Poczekaj tam chwilę, to się ja przegonię.
Dobra, dobra. Możesz próbować. Ale jak ci nie pozwolę, to i tak mnie nie wyprzedzisz.
I zrobiłeś jak Sirius Black.
Co?
Zabrzmiałeś jak ten co mówił w Harry Potterze w tym niebieskim autobusie. Sirius Black.
Morderca.
Dokładnie, no. Bez kitu.
<laughs>
Z Błędnego rycerza. Nie wiem, jak ty to robisz, ale no tak samo zabrzmiałeś.
No wiesz, no. Grało się w tych filmach, nie?
A ty robiłeś po prostu dubbing.
Ej, zgasł silnik.
Aha.
Oglądałaś filmy nowoczesne ze starymi samochodami? No, to ja podkładałem głos tym samochodom. Odpalania silników.
<laughs> No to prawda, akurat. Pomylu na coś tak załamujesz.
Z mojego dubbingu. Już wiadomo, czemu auto nigdy nie odpalają.
Tak, to morderca. O, lecimy po te punkty, nie punkty, tylko, no nie, punkty kontrolne.
I siu!
Bo klipy wysłałam te same. A to prawda. Dopiero teraz to zauważyłaś? Ja już to zauważyłam parę minut temu.
Oj, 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 silnik mi zgasł.
Aj, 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 masz problemy.
Ej, ale szczerze?
Nie, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. No.
Zrobiłaś mi ochotę na obejrzenie sobie Harry'ego Pottera.
Ja muszę w końcu trzecią część zacząć czytać. Ja się zaczęłam już pierwszy rozdział, ale...
Czytać?
Tak, lepsze czytanie niż oglądanie.
No, w życiu.
Się nie zaw to te... Laptop, tak, laptop chyba posłuszeństwa, jak to tak? Ach, ten laptop.
Ej, dobra scena mi się chwyciła, nie? Jak wjeżdżasz właśnie na metę i tylnym kołem jesteś na tym, na szachownicy.
Jaka?